Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie. Dzisiaj mowa o drugim kroku w przygotowaniu do planowania naszego budżetu. Dzisiaj będziemy planować nieprzewidziane wydatki. Tak, ja zdaję sobie sprawę z tego, że dosyć śmiesznie to brzmi, ale naprawdę możemy to zrobić. I ja Wam dzisiaj podpowiem jak. Zacznijmy od tego, że co to może być, co to mogą być takie nieprzewidziane wydatki. Oczywiście no nie zaplanujemy sobie żadnej choroby, to jest, <laughs> to jest oczywiste. Natomiast możemy rozejrzeć się w naszym domu, w jakim stanie są nasze sprzęty, bo często one są takim nieprzewidzianym wydatkiem. Często mówimy, że kurczę, zepsuło nam się coś, zepsuła nam się lodówka, no i był to nieprzewidziany wydatek. Dlaczego? Dlatego, że nie wiemy, w jakim ona jest stanie. A jeżeli przejdziemy, przemyślimy, jak to, przejdziemy się po naszym mieszkaniu, po domu, zobaczymy, co w jakim, co jak, w jakim tak naprawdę jest stanie. Czy może pralka jest z nami już bardzo, bardzo długo i być może niedługo trzeba będzie ją wymienić. Być może zapomnieliśmy, a tak naprawdę daje już nam jakieś sygnały małe, że coś może z nią się dziać. No i właśnie to jest po to, abyśmy mogli sobie kupno nowej pralki zaplanować. Po to, żebyśmy nie musieli nagle wydawać z budżetu na przykład awaryjnego, nie wiem, ile pralki kosztują, ale powiedzmy dwa trzy tysiące, być może są tańsze, być może są droższe, jakby wiecie, nie wnikam. Natomiast warto sobie wejść wtedy do internetu, czy, czy jeśli ktoś ma ochotę do sklepu, zerknąć, jakie są ceny, zorientować się w tej kwestii. To nie jest tak, że Wy tą pralkę musicie kupować. Ja Was nie zachęcam do wymiany wszystkich sprzętów. To jest tylko po to, żebyśmy zaczęli już jakby na tą, tą pralkę <laughs> sobie te pieniądze odkładać w małej części. Niech to będzie na przykład pięćdziesiąt złotych miesięcznie, czy, czy na przykład sto złotych. To kwestia tego, na ile my uznamy, że ona jeszcze pociągnie. Jeżeli to jest nowa pralka, to wiemy, że ona jeszcze z nami troszeczkę popracuje. Natomiast jeżeli to już jest taka, no wiecie, stara pralka, której nie kupowaliście od, nie wiem, dziesięciu lat, to zakładam, że no, dwa lata, trzy, może nawet krócej, ona może faktycznie nam się zepsuć. Więc nie liczymy na to, że ona popracuje z nami kolejne dziesięć lat, e, tylko już przewidujemy to, że może ona nam się zepsuć.
I zaczynamy sobie po małej kwocie odkładać. Dajemy sobie termin ważności, czyli zakładamy, że no może być tak, że ona za rok, półtorej nam się zepsuje. Dlatego bierzemy sobie ten, te półtorej roku, dzielimy na kwotę, którą sobie ustalimy, czyli zerkniemy sobie w sklepie czy też w internecie, jakiego rzędu takie nowe pralki nas interesują. I załóżmy, że jest to tysiąc pięćset złotych i sobie po prostu tysiąc pięćset złotych dzielimy przez ilość miesięcy, na i za ile chcielibyśmy, przez ile czasu chcielibyśmy odkładać. I tak małymi kroczkami przygotowujemy się do tego, że tą pralkę kiedyś trzeba będzie wymienić. Oczywiście, gdy już sobie na tą pralkę odłożycie, to nie jest tak, że Wy już musicie ją kupić. Zostawiacie te pieniądze. Nie wydajecie ich na nic innego. To nie ma być tak, że o, pralka mi się nie zepsuła, to ja sobie wezmę te pieniądze na coś innego. Nie. Wy te pieniądze sobie po prostu zostawiacie, one sobie są i one sobie czekają na tę sytuację. Być może sobie coś do, do tego dorzucicie, bo stwierdzicie, że chcecie lepiej, jakąś lepszą pralkę, jakąś droższą. No tak na tej zasadzie to ma działać. Dzięki temu, gdy ona się faktycznie zepsuje i nie da się już jej naprawić, to będziecie spokojni i nic takiego Was nie zaskoczy. Nie zaskoczy Was niespodziewany wydatek pod tytułem pralka. To samo, słuchajcie, z lodówką, z zamrażarką, jeśli macie, z rzeczami takimi naprawdę niezbędnymi do funkcjonowania, tak? Bo bez pralki no dosyć ciężko, ciężko żyć. Ja wiem, że można prać ręcznie, natomiast któż z nas dzisiaj to robi? Raczej wszyscy pierzemy, pierzemy normalnie. Więc to są tego typu, tego, tego typu rzeczy, że naprawdę możemy sobie to przewidzieć. Jeżeli prowadzicie na przykład, to jest taki drugi pomysł, jeżeli prowadzicie na przykład swój biznes, bez którego, przy którym macie jakiś sprzęt, bez którego no nie da się prowadzić tego budżetu. Nie wiem, co to może być, to może być cokolwiek. Nie mam teraz nawet pomysłu <laughs> tak na szybko. Natomiast no może być to naprawdę, naprawdę cokolwiek. Niech to będzie na przykład telefon. Że telefon Wam się, nie wiem, zbije i uszkodzi Wam się całkowicie matryca i bez tego no ani rusz. No to trzeba się przygotować na to, że ten telefon trzeba będzie kupić nowy, co też często nie jest małym wydatkiem. Oczywiście ja wiem, że są, że, że jeżeli bierzemy te, te, telefon na raty, to są niskie koszta tak na, na, na pierwszy rzut. Natomiast ja już dawno odeszłam od tego, aby brać telefon w abonamencie. Raczej wolę go za gotówkę, raczej nie bawię się w raty i, i raczej staram się takich rzeczy nie robić. Ale wiecie, to, to nie jest nic złego, jeżeli ktoś tak robi, to wszystko zależy od tego, jak Wy chcecie do tego podchodzić. Natomiast warto sobie coś takiego przemyśleć i, i też zaplanować, żeby nie było to dla Was zaskoczeniem. Pamiętajcie, takie najważniejsze, najważniejsze kwestie. Tu nie chodzi o to, żebyśmy, nie wiem, teraz planowali no, jakieś takie rzeczy, bez których możemy żyć, bo wtedy, kiedy czegoś nam zabraknie, to jakby będziemy mogli sobie na to odkładać później i to też nie, nie, nie będzie tak, że będziecie musieli brać z awaryjnego, bo koniecznie Wam to jest potrzebne, nie? To rozsądnie ze wszystkim. Rozsądnie do tego musimy podchodzić. Do tego są również przeznaczone koperty, możemy sobie przeznaczyć koperty takie awaryjne, które możemy nazwać, nie wiem, sprzęt domowy. Możemy sobie zrobić kopertę na przykład awaryjną na elektronikę, na przykład jeżeli wasz, wasz mąż, wasz mąż ma swój komputer, jakiś taki stacjonarny, w którym bardzo dużo, na którym też bardzo dużo pracuje, no i czasami gdzieś tam siada jakaś karta graficzna albo coś innego, to warto sobie tutaj też na to małe kwoty chociaż, słuchajcie, odkładać, żeby później nie okazało się, że sześćset złotych trzeba na jakąś kartę wydać. I tak jak mówię, <laughs> ja słuchajcie, cen nie mam, ja strzelam, nie znam, ja strzelam, więc nie sugerujcie się. To są tylko przykłady tego, w jaki sposób możemy zaplanować te nasze nieprzewidziane wydatki, abyśmy, aby później one nas nie zaskoczyły. Czyli już wiemy, co robić. Planujcie swoje nieprzewidziane wydatki. Mam nadzieję, że... O i właśnie, gdybyście mogli napisać w komentarzu, co dla Was mogło być takim nieprzewidzianym wydatkiem. Jak sobie już zrobicie swoją listę, to, to co tam ciekawego wpisaliście. Ja myślę, że to dla każdego z nas, kto zajrzy do sekcji komentarzy, będzie bardzo fajna opcja, bo o czymś możemy po prostu zwyczajnie nie pomyśleć. Ja również bardzo chętnie poczytam, więc zachęcam Was do tego. Jestem bardzo ciekawa. Na chwilę obecną Wam bardzo dziękuję i zapraszam do kroku trzeciego. Dzięki bardzo, do zobaczenia.